Czy fragment hormonu wzrostu działa bez skutków ubocznych i po jakim czasie widać efekty? Wiesz co, nie spotkałem się nigdy ze skutkami ubocznymi stosowania hormonu wzrostu, także nigdy nie spotkałem się z tym, żeby jakiś podopieczny zgłaszał mi nawet naj, najmniejsze skutki, typu jakieś nudności i tak dalej. Jeżeli chodzi o kwestię efektów, to tak naprawdę bardzo ciężko jest to ocenić, dlatego że fragment hormonu wzrostu nie wpływa bezpośrednio na spalanie tkanki tłuszczowej. On jedynie poprawia Ci taką możliwość, zatem jeżeli jesteś już w deficycie, jeżeli wykonujesz aktywność, która spala tkankę tłuszczową, to hormon wzrostu może nasilić uwalnianie tych kwasów tłuszczowych i dzięki temu pozwolić na utlenienie większej ilości zapasów tkanki tłuszczowej. Niemniej jednak no, bardzo ciężko jest ocenić, co robi jaką robotę, zatem ciężko jest ocenić, po jakim czasie widać efekty. Jeżeli robimy dobrą redukcję, to myślę, że efekty są po prostu przyspieszone.